No to panowie, zasiadeczka na rybkach jest. Zasiadeczka. Woda piękna, przejrzysta. Karpie biorą. Tam są dwa koło łodzi uwiązane z dzisiejszej nocy. I jak na razie poranek piękny. Ricardo, el mejor de los mejores.
Pescatore. Ricardo Pescatore.
Najlepszy z najlepszych. Tu mamy jednego delikwenta śpiącego i tu drugiego. Tío Jesús. Pobre tío Jesús. Złów i wypuść. Właśnie jedna odpłynął, jeden karp. Drugi tutaj sobie stoi, odpoczywa. Zaparkował tu i się nie chce ruszyć. Odpoczywa. Buena carpa, eh, Ricky?